Powiedzmy sobie szczerze, w innych nastrojach, mimo że minęło raptem kilka dni, przystępujemy do tego meczu i do meczu z Kuźnią, no bo mimo wszystko znowu tych rozmów o tabeli, przynajmniej patrząc o czołowej dwójce, będzie mniej.
No będzie mniej, no ale fajnie, że gramy po 3 dniach, bo po takiej porażce najlepszym sposobem na poprawienie sobie morali jest następny mecz i mam nadzieję, że po dzisiejszym meczu będziemy mogli uśmiechnięci pojawić się we wtorek na treningu.
Czy udało się już w jakiś sposób ustalić, co się wydarzyło z defensywą Ruchu po świętach? No bo mamy 8 straconych goli w dwóch meczach i to były gole tak tracone, w jakim no, nie pozwalaliśmy sobie na to wcześniej.
Znaczy tutaj nawet nie chodzi o względy taktyczne, o względy ustawienia drużyny, o względy motoryczne, tylko tutaj ewidentnie były błędy indywidualne, które prowokowały sytuację przeciwników i tutaj był nasz główny problem, że podejmowaliśmy decyzje, które nie były racjonalne i które na co dzień nie podejmujemy. Fajnie, szczęście w nieszczęściu, że akurat stało się to w jednym meczu, a nie zostało to rozłożone na kilka meczy, bo nie może to przykryć obrazu całej drużyny, ale motywacja dzisiaj nie była potrzebna. Zespół jest sam w sobie bardzo mocno zmotywowany, żeby zmazać tą plamę i to mnie bardzo cieszy, bo zostawiliśmy tą Kuźnię z tyłu i już wczoraj na treningu mocno pracowaliśmy nad Spójnią, bo to kolejny mocny zespół, taki jak każdy w tej lidze.
No tak, i to akurat zespół, który też jeszcze ogląda się za plecy, ale kiedy spojrzymy na to, jakie miał ostatnio wyniki, to można powiedzieć, że punktuje na poziomie Ruchu Radzionków.
No dokładnie, no tak samo było z Kuźnią i te mecze i te zespoły z dołu tabeli no muszą punktować, mają nóż na gardle i każdy punkt dla nich to jest na wagę złota i to też widać w tych meczach, dlatego ja się bardzo cieszę, że Ruch Radzionków dzisiaj w tabeli jest wysoko. Nie ze względu na to, że walczy o awans, chociaż pewnie kibice tak by chcieli i ja też, ale że Ruch Radzionków jest wysoko, bo gdzieś tam nie jest uwikłany w walkę o utrzymanie, a my nie jesteśmy kryzysem tej ligi, bo jadąc nawet do Ustronia, to jestem trochę gdzieś tam niżej w sensie mentalnym o naszej bazie, o naszych możliwościach, wiedząc, jakie możliwości ma zespół z Ustronia. Także też bym chciał, żeby Ruch Radzionków kiedyś mógł ściągać zawodników z zewnątrz i gwarantować im mieszkanie i by mogli tylko żyć z piłki. Więc tutaj patrząc na to wszystko obiektywnie, to Ruch Radzionków wykonuje kawał dobrej roboty zawodnikami, których ma na miejscu, którzy są lojalni wobec klubu, młodymi z akademii, którzy wychodzą i naprawdę walczymy o to, by zapewnić sobie miejsce w tej czwartej lidze, a ona jest z roku na rok coraz silniejsza i to widać.
Panowie, jakościowy zespół poznaje się po tym, jak reaguje na porażkę. Mecz trwa 90 minut, pamiętajcie o tym. Będzie dobrze dzisiaj, dawaj Gaska, jedziemy.
Niespodziewana wpadka Ruchu Radzionków w meczu z Kuźnią w Ustroniu popsuła humory wszystkim żółto-czarnym. Okazja do rehabilitacji za wysoką porażkę nadeszła już 3 dni po niej. W niedzielę 4 maja Cidry w roli gospodarzy mierzyły się ze znajdującą się w dobrej formie Spójnią Landek. Ruch, który kolejny sezon z rzędu pretenduje do miana najmocniejszej drużyny na swoim boisku, za cel obrał sobie kolejne domowe zwycięstwo, nie rezygnując z pogoni za czołową trójką stawki. Trener Marcin Trzcionka w porównaniu do czwartkowego wyjazdu dokonał jednej zmiany w wyjściowej jedenastce. Do składu wrócił Kacper Sadlak, a na ławce usiadł Mikołaj Duda. Wśród rezerwowych znaleźli się również Dawid Piwoński i Szymon Turczyn. Obaj jednak z powodu urazów nie byli brani pod uwagę do gry w niedzielnym starciu. Pierwszą dobrą okazję na otwarcie rezultatu w tym spotkaniu stworzyli sobie radzionkowianie. Szymon Siwy zgrał piłkę głową, ale później pojedynek z bramkarzem Spójni Patrykiem Kierlinem przegrał Michał Szromek. W spotkaniu z Kuźnią Ustroń nie tylko łatwo tracone gole, ale i też problem ze skutecznością pod bramką przeciwnika. To był kłopot. Teraz jednak ten kłopot szybko zniknął. Marcin Kowalski dośrodkował w pole karne, świetnie głową uderzył Kacper Sadlak i od 12 minuty Ruch Radzionków wygrywał ze Spójnią Landek. Dla Kacpra Sadlaka, który w ostatnich tygodniach zapracował na spore zaufanie trenera Marcina Trzcionki, to czwarty gol w tych rozgrywkach. Dla Marcina Kowalskiego ósma asysta i pod względem tych ostatnich podań nie ma sobie równych w zespole żółto-czarnych. Goście, którzy do ubiegłotygodniowej porażki z Dramą Zbrosławice odnieśli 5 kolejnych zwycięstw, chcieli zapunktować także w Radzionkowie. W 31 minucie trafili nawet do siatki, ale arbiter odgwizdał pozycję spaloną zawodnika przyjezdnych. Więcej z gry wciąż mieli jednak żółto-czarni. 33 minuta, rzut rożny dla Ruchu, piłkę głową zgrał Rafał Otwinowski, uderzył Tomasz Harmata, ale za słabo, by zaskoczyć w ten sposób Patryka Kierlina. 2 minuty później Ruch znów znalazł się z piłką na połowie rywala, dośrodkował Miłosz Ćwielong głową, uderzał Szromek, ale w sam środek bramki zaciął się odrobinę ten karabin, świetnie funkcjonujący na początku wiosny u Michała Szromka. Ekipa Spójni grała niezłe spotkanie, ale Ruch nie pozwalał jej na stwarzanie bramkowych okazji aż do 41 minuty. Najpierw strata piłki, później szybka wymiana podań skończyła się finalnie trafieniem Patryka Fabiana, po którym goście doprowadzili do remisu. Jak miało się okazać, tym trafieniem Fabian ustalił jednocześnie rezultat gry do przerwy, bo do końca pierwszej odsłony niewiele ciekawego na boisku przy Knosały już się wydarzyło. Po 45 minutach Ruch remisował ze Spójnią Landek 1-1.
Ty na szóstce?
No, czyli ty. A wtedy ty przesuwasz wysoko.
Wiecie, jak chcę iść, ale nie mogę dostać poprzednich komunikatów.
Ale jak ty widzisz,
Idę do przodu i
Ja nie bo ja mam tak samo.
kur... Nie, czekaj, nie, słuchaj. To my decydujemy teraz o tym, jak robimy, jak już to zakładamy i czujemy, to idziemy. To idziemy wszyscy.
Dobrze, tylko wtedy nie możecie mnie ciągnąć do
Tam nie może być tyłu, że zostań, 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 bo wtedy jesteśmy rozjebani. My dostajemy wtedy piłkę między.
No ja wiem, że jest gol za plecami, ale no o to chodzi, żebyśmy przejęli tą piłkę wysoko, tak?
No tak, bo to jest to co Zaro mówi, bo są dwa komunikaty i to jest takie...
I teraz właśnie przejęliśmy, to jest ten smród, panowie, dla nas.
No jak się zawahamy, to już jest chuj, to już...
Ej,
No to i tak zagrałem i tak.
więcej dokładności po tym, jak odbieramy tą piłkę, bo przedostajemy się fajnie na ich połowę i tam brakuje tego podania, żeby gdzieś sklepać, jeszcze jest za dużo nerwowości.
Przede wszystkim defensywa i szczelnie z tyłu, nie dać się skontrować, bo straciliśmy bramkę po kontrze, prowadząc 1-0 w 40 minucie, chłopaki. To doświadczony zespół, mają jedną sytuację. To, że grają od lewej do prawej, później grają przerzut, no okej, nie grają. Ale my musimy być bardziej doświadczeni. 3 punkty potrzebujemy. Musimy się uczyć wygrywać mecze dyscypliną taktyczną z tyłu. Trzymaj tyły, a z przodu będą sytuacje. To jest na dzisiaj, na drugą połowę i na przyszłość. Musimy się tego uczyć. Dawaj, Gwiazdka, jedziemy.
Kto wygra mecz? Dawaj! Ale tu nam nikt za darmo nic nie da, jeszcze raz powtarzam, kurwa, dawaj.
Oba zespoły po przerwie zagrały bez zmian. Bez zmian wyglądał też obraz tego spotkania. Znów w ataku Ruch Radzionków, dośrodkowanie Miłosza Ćwielonga w pole karne zamykał Szymon Siwy, ale w bramkę z ostrego kąta nie trafił. 63. minuta, gospodarze mają rzut rożny, głową uderza Rafał Otwinowski, obił słupek obrońca Ruchu, dobijał to jeszcze Michał Szromek, ale jego uderzenie zablokował defensor Spójni Landek. I o ile Radzionkowianie w tej sytuacji byli bardzo bliscy odzyskania prowadzenia, ta sztuka udała im się w 66. minucie. Znów rzut rożny, znów Rafał Otwinowski, ale teraz nie uderzał, teraz zgrał piłkę przed bramkę, skąd głową wpakował ją do siatki Miłosz Ćwielong. 2-1 na niespełna 25 minut do końca tego spotkania. To piąty ligowy gol Ćwielonga w sezonie. Dobra wiosna w wykonaniu bocznego defensora Cidrów, bo tylko w tym roku strzelił już trzykrotnie i zanotował 4 asysty. Od tego momentu gospodarze dość spokojnie kontrolowali wynik, a w 85. minucie nacisnęli na rywala na jego połowie. Akcja dwójki rezerwowych, piłkę odzyskał Patryk Jarka, rozegrał ją z Mikołajem Dudą, a później podwyższył prowadzenie Cidrów na 3-1. Drugi raz tej wiosny Patryk Jarka wchodzi z ławki i dodaje od siebie trafienie, które ma spory wpływ na końcowy rezultat. Dynamiczny, młody skrzydłowy miał zresztą okazję na to, by ustrzelić w tym spotkaniu dublet. 88. minuta, długa piłka Michała Szromka właśnie w kierunku Jarki. Jarka zdecydował się na szybkie uderzenie, no ale tym razem ta piłka zeszła mu ze stopy i w sporej odległości minęła słupek bramki Spójni.
Goście, którzy walczyli w tym spotkaniu o lepszy wynik, długo nie potrafili stworzyć sobie dobrej okazji na to, by ten rezultat poprawić, ale mógł to zrobić w samej końcówce Igor Macura. Uderzył jednak głową w środek, czym ułatwił interwencję Dawidowi Stambule. Kilkadziesiąt sekund później przyjezdni mieli jeszcze rzut wolny, po którym arbiter zakończył to spotkanie. Ruch Radzionków kolejny raz w tym sezonie wygrywa przed własną publicznością, nie zawodzi fanów Przyknosały, tym razem pokonując Spójnię Landek 3-1.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my
Ale krzyknij!
Dawaj!
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Kto wygrał mecz? Kto? Kto?
I never could have moved away, but now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
No to jest ten przypadek, w którym wyjątkowo fajnie, że mecz nieudany przegrywamy bardzo szybko po 3 dniach meczem naprawdę dobrym.
No tak, no taki mieliśmy nasz plan, żeby to niepowodzenie w Ustroniu wygrać dzisiaj u siebie w domu. I tak też było, bo uważam, że momentami dłuższymi byliśmy drużyną lepszą. Stworzyliśmy więcej sytuacji, by mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść. I tak się też stało. No jedynie co mogę mieć pretensje do drużyny i gdzieś tam do siebie, to że prowadzimy 1-0 i tracimy bramkę po kontrze przeciwnika. I tutaj musimy być bardziej wyrafinowani, ale nie ma co narzekać, ważne 3 punkty i jedziemy dalej.
Konsekwencją do tych 3 punktów dzisiaj dążyliśmy. Miałem wrażenie, że jest takie przekonanie, że dzisiaj to będzie na naszą korzyść.
Tak, no też czułem, że te zmiany, które zrobiliśmy w Ustroniu w przerwie, czy gdzieś tam trochę później, dzisiaj będziemy lepiej wyglądać niż na boisku. I tak też było, bo naprawdę walczyliśmy do samego końca, żeby ten mecz rozstrzygnąć i bardzo się cieszę, że to się nam udało, bo liga jest ciężka, sami widzimy, że te zespoły z dołu wygrywają, gonią piłkę.
A nie wiadomo, tej drużyny gdzieś tam zleci z tej ligi, więc trzeba budować cały czas, a my jesteśmy klubem, który się buduje, który sprowadzi zawodników, można powiedzieć, po tamtym sezonie stracił dwóch wyróżniających się bardzo zawodników i tutaj naprawdę szacun dla chłopaków, że podejmują rękawice i walczą w każdym meczu o to, żeby ten Ruch Radzionków był jak najwyższy.
Będę robił kwestionariusz ulubionych drużyn przeciwników wśród zawodników ruchu.
To Spójnia Landek, dla mnie Spójnia Landek. <laughs>
Ewidentnie, nie? Powiedz mi, no ważna bramka, bo my tych 3 punktów po takim nieudanym meczu jak ten w Ustroniu potrzebowaliśmy.
No nie no, ten mecz w Ustroniu to naprawdę nam nie poszedł. Gdzieś tam chłopaki nas strasznie podłapali gdzieś od tych pierwszych 15 minut, nie wiedzieliśmy, co się dzieje, strzeli nam szybko 3 bramki, do których ciężko nam było się podnieść i dzisiaj byliśmy tak zmobilizowani, żeby zmyć tą plamę, która była w Ustroniu i tak naprawdę się udało. No te 3 punkty potrzebujemy, żeby gonić tą czołówkę, bo czekają nam, a wiadomo, że chcemy gdzieś tam skończyć na podium, na wszyscy wiedzą.
Podejrzewam, że osobiście też chciałeś zapomnieć o tym meczu, bo zapisałeś sobie asystę, której my <laughs> nie dopiszemy.
Tak jak mówisz, nie ukrywam, że ten mecz strasznie mi nie wyszedł, gdzieś chciałem o nim szybko zapomnieć i dzisiaj pokazać, byłem też strasznie zmobilizowany przed wszystkim, mówiłem, że ten mecz wygramy. No i wygraliśmy, cieszymy się z 3 punktów, no i idziemy świętować.
Ty bramka, Otwin z asystą, tam blisko było, żeby było odwrotnie, ale ciągle ruch pokazuje od czasu do czasu, że zostaje fragmenty, to mocna broń.
No gdzieś ćwiczymy te całe fragmenty, mamy gdzieś tam parę rozpisanych, że tak powiem, taktyk różnych rozwiązań. No siedzą nam te różne, próbujemy różnych, tak jak mówiłem, rozwiązań. No i gdzieś mamy też wzrost, nie ukrywam, w drużynie. Ja, Otwin, Szomi, gdzieś mamy mocne głowy, staramy się zawsze gdzieś tam zamknąć na długi, zawsze gdzieś się szukamy i przynosi to efekty.
Wygrywanie nie może się nigdy znudzić, przede wszystkim u siebie, ale musimy też poprawić, wiecie co. Także szacun za dzisiejszy mecz, bo naprawdę był dobrze rozegrany. Naprawdę. Podobał mi się, byłem spokojny jakoś taki dziwnie. Czułem taki
Słyszałem, jak tam na
No, nie. Gość nie ma lewej nogi, prowadzimy 3-1 i strzela z lewej nogi, no to przecież to prędzej bym, nie wiem co. Dobra, dawaj Otwin.
Jakby siadł. Dawaj pany, cieszymy się!
Dawaj, dawaj, dawaj! Ale jak Jarki mnie krzyknie, to ja nie wiem.
Dawaj Jarki! Dawaj kurwa! Pamiętaj, co ci mówiłem. No właśnie o to chodzi! Nie ma czasu gość! Uwaga!
Złap się, złap się.
Kto wygrał mecz?
Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. Life changes just open.